Siemanko widzowie! O dziwo podobał wam się odcinek, w którym ścigałem się z Ludwiczkiem na jedzenie kebabu. Więc może dzisiaj uda nam się go powtórzyć, więc dzwonię do Ludwiczka. Zobaczymy. Może będzie dzisiaj na konferencji. To byśmy wyzwali kogoś następną osobę.
Siema.
Siema Ludwiczek, słuchaj, jest robota do zrobienia.
Co tam? Co jest?
Jest robota do zrobienia.
Jaka?
Czy ty jesteś dzisiaj na konferencji?
Jestem.
Jesteś. Słuchaj, bo o dziwo ludziom podobało się, jak ścigaliśmy się w jedzeniu kebaba. A z faktu, że przegrałeś, muszę nominować cię na bycie sędzią i właściwie byś ty wybrał następną ofiarę, która przegra dzisiaj w jedzeniu.
Tak?
Co ty na to?
Znaczy ja nie uważam, żebym do końca przegrał, ale niech ci będzie.
Słuchaj, ty się nie tłumacz, tylko skup się na robocie, nie?
<laughs>
<laughs>
Słuchaj.
No.
W oktagonie myślę, że dasz sobie radę, ale w kebabach możesz mieć problem z panem Crazy.
No. Z panem Crazy. Ja nie wiem, czy pan Crazy podejmie wyzwanie, ale...
Słuchaj, jak pan Crazy nie podejmie, to atakujesz pana Mindę.
No. Słuchaj, zróbmy tak. Ja zamówię z 4 zestawy sushi, ty znajdziesz mi rywala i spróbujemy to nagrać dzisiaj na konferencji, przed konferencją. Bo już dzisiaj na kebaby to już chyba nie jest pora, bo za kilka dni walka, ale sushi myślę, że sushi myślę, że wiedzie.
Nie ma sprawy. Już za tłusto, za tłusto. Za ciężko.
No dobra, to ja zamawiam, widzimy się wieczorem i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Tak. Daję. No to nara.
Pozdrawiam cię, Ludwiczku, do zobaczenia, cześć.
Siema, pozdrawiam cię również. Buziak.
No dobra, coś wiemy, zamawiam żarcie. Dobra, już chyba włączyłem, już nas nikt nie stresuje.
O, teraz mnie widać.
<laughs> Jest wielki Bu, mały Lu i dużo ludzi, którzy mnie stresują w nagrywaniu.
Na palcach musiałem stanąć. Siema. Byłeś cały czerwony, jak tylko ktokolwiek pojawił się na korytarzu i była stoi z kamerą.
Dobra. <laughs> Dobra, już idźcie, teraz już się nie będę stresował, nie?
Po prostu jesteś takim słoneczkiem.
Próbujemy to nagrać któryś raz, a że to jest wszystko dla mnie dalej nowe i <laughs> bardziej się stresuję niż myślałem. Dobra, jestem ja, jest on.
Bardzo dobrze sobie radzisz.
Przejdziemy wam, bo już jesteśmy w studiu Polsatu.
Jesteśmy?
Kurczę, zepsułem drzwi. No i Ludwiczek, bo się okazuje, że znowu mam pokój z bestią Piechowiakiem, więc wydaje mi się, że to jest dobry kandydat na challenge.
Bo wy obaj po tym, po strzykawce.
Sushi.
<laughs>
Sushi. <laughs> Ale dobra, chodź, chodź.
Dobra. Ale dasz radę? Dasz radę mu? Bo on jest duży.
Co za różnica? Dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Ale dobra, przelecimy szybko pokoje. O, kto jest kim?
Przeleciałem?
Organizator? To nie ty.
Nie.
<laughs> Chyba że challenge'u.
Ja tu widziałem, pan Sławomir Bielski chyba wychodził, wiesz?
Jo, ciej, co teraz?
Albo stąd wychodził. <laughs>
Nie, backstage. Ciach. Wtedy graliśmy trochę czas. O ja cię.
Oj, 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 tutaj czuć alkoholem z kilometra, czekaj.
Ty, to chyba nie jest peszko. Poczekaj. To chyba nie jest peszko, nie? <laughs> Dzień dobry.
Ale czuć było, że tutaj ma garderobę.
Czuć, że idzie, nie?
Nie, to ja tylko trafiony, nie? No, wiadomo.
No. Dobra, idziemy dalej.
Spalony.
Ciach.
O.
Daniel chyba ma wtyki, nie? On jest jakby ulokowany z szefową.
Myślisz?
Chyba nie są wszyscy ten.
A byłeś na make-upie?
Nie, a bo ja muszę znowu, bo ja mam chyba pierwszy.
<laughs>
Jóźwiak. Śmieją się z nas.
Oho, oho. Witamy.
Sam wielki Najmanus.
A to mocne duo jest, no.
Ty, a nie wiem, to jeszcze nagrywa?
Gdzie? Dała ci.
Chyba mam nadzieję, że nagrywa, nie? Bo zgasła mi...
Przednia ta.
No, ale o, trzeba kliknąć.
Działa.
Ale...
Tam dalej też są pokoje? Kiedy nigdy tak nie było.
Kaniowski, Pawłowski.
I chciałem kiedyś zobaczyć walkę Pawłowski Kaniowski.
I teraz słuchaj, patrz teraz, nie? Ty jesteś ten bestia? <laughs>
Siema.
A, siemanko.
Witam, stara wina.
Siemano, siemano.
Siemanko. Ten, nie będę udawał, że zaskoczę cię tym pytaniem, ale ja już się, Ludwiczku, z nim umówiłem na to. Oj, tu jest...
Słyszałem moje nazwisko.
Oho, oho, oho.
Co wiecie za moimi plecami?
<laughs>
Przyszli ci, co lubią jeść
Siema,
Tu jest
akurat.
siema, siema, siema.
rywal, nie? Tu jest rywal. Dobry, dobry.
Ty, a może tu trio zrobimy komuś?
Ale ja nie wziąłem tyle sushi. Wziąłem, chyba że na tamtym, o. Bierzesz udział w wyścigu?
Nie, absolutnie.
No dawaj, kurde.
Ja nie będę z zawodowcami.
Twoja dyscyplina w żarciu.
Pieguska, pieguska, dobra, może być.
A Arek podobnie, nie, bo Arek podobnie jak ja, bezwarzywnie na słodko.
Dawaj, bo ten, akurat się zgadza. Bierzesz... Dobra, ty nagrywaj.
<laughs> Dobra.
Ty nagrywaj.
A tak stąd widać też?
Bo teraz powodzonka, trzymam kciuki za
O, stąd widać.
Udam, że nigdy tu nie byłem.
obu.
Dobra.
<laughs> Kurwa.
To ja wchodzę właśnie i...
Ale przyniosłem już to żarcie.
<laughs> O! Akurat przywieźli kurierzy żarcie, idealnie.
O panie, oj kurwa, jaki jest rozbieg.
Już tu widzę.
Było, jak się buła rozbiera już do jedzenia. <laughs>
Można przesunąć. Ciach. Dobra.
Zarzucę jakąś kurtkę tam.
Proszę. Ciach.
A nie, to wiesz co mogłeś zrobić?
Drzwi zamknę, co?
Mogłeś to dać tu, a to mogłeś...
No co, tu? Nie, no tu stół postawię, zobacz.
Aha, dobra, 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 okej.
Ciach.
A, chyba że tak.
A, dobra.
To jest tutejsze z rybą.
Buła, został bohaterem swojej garderoby. <laughs>
Ciach. Nie ma. O. Proszę bardzo.
Jest jeszcze się okazuje dogrywkowe, którego nie przewidziałem.
A wy jakąś wagę macie, czy nie?
Nie.
Zepsutą.
Z sepkiem.
<laughs>
<laughs>
O kurwa, ale kurwa.
No i dobra, teraz tak. Czy formą wyzwania jest też pochłonięcie całego wasabi?
Kurwa, nie wiem, czy damy radę na konferencji.
No,
<laughs>
No dobra, to jak wszystko, to wszystko, nie?
wy może dacie radę, ale ludzie sobie będą siedzieli obok was.
No właśnie, no właśnie.
<laughs>
No.
Nie wiem, czy jest patyczkami, czy rękoma.
Nie, nie, rękoma.
Chyba w wyścigu patyczki nie będą służyć, nie? O, dobra. Czach.
Dobra, zobaczmy w ogóle, co to są za porcje. Po dwie porcje zrobisz.
No bo jedna tak kurczę nie brzmiało
No to prawda, no dla ciebie to...
Jesteś głodny?
wyzwaniem, nie? Wiesz, wiedziałem, że będziemy się ścigać, godziłem się na
Ja jadłem z 2 godziny temu, ale to spoko.
Że taki chłop to może zjeść.
No, więc...
<laughs>
Nie, no bo wydaje mi się, że jednym to nie byłoby ścigania, nie?
Picie, nie, no, picie też możesz tam podać jakieś.
Jakie?
No, masz wodę?
Red Bull, Fanta, 7 Up i Coca-Cola. Woda.
Wodę możesz mi dać.
No. Wymieniłem wszystko co dobre i poszło najlepsze.
Nie, kole zero bym chciał, ale...
Kurde, ja myślałem, że mam ostatni panel, a się okazuje, że mam pierwszy i...
Pierdolisz.
No.
O kurwa.
O kurde, to najgorzej.
I ten... Nie zdążę tego strawić, ale...
Ja myślałem, że mam pierwszy. Tak jak ostatnio.
Nie wiem, może tak, znaczy wiesz
Może
Może razem macie.
co?
jestem z wami.
Może dlatego pokojami może tak was zabrali.
Tak, bo chyba... Nie, Murański po prostu chyba się boi mnie na panelu i nas rzucili na pierwszy, nie?
<laughs>
Tak?
No, więc dobra, teraz tak. Co jest tematem wyzwania? Samo sushi czy sushi i wasabi? Bo...
No nie wiem. No co, jemy te wasabi też? Czy...
A jaką macie tolerancję na ostrość obaj?
Ja mam... Nieważne. <laughs>
<laughs>
No.
Piotrek ma dobrą, oraz wasabi też się liczy, wasabi też.
No dobra, to wasabi też, bo to będzie oba całe?
Bez kimchi już tego, czy tam jak to się nazywa.
No dobra, całe, bo będziemy...
Dobra, po jednym weźmiemy. Żeby nie było.
To czekaj, bo ja wezmę papier, bo to może być już kurde.
To <laughs> będzie grubo.
Tak, to może wziąć.
<laughs>
Tak.
A rzucisz mi ręcznik jakiś w razie w.
Ty, bo już kurwa zawróciłem bez kitu poręcznik. Trzymaj. No dobra, to nie, to nie. I to sobie wezmę do nakładania wasabi. Czyli jedno tylko wasabi do obrócenia.
No nie no, nie będziemy, wiesz, przed konferencją sobie robić kurwa tego, nie?
No dobra.
Dobra panowie, no to 3, 2, 1, start!
Co, lecimy? Dobra.
No i zaczynamy wielki pojedynek. <laughs> Wielki pojedynek. Było się spieszy, Piotrek tak na spokoju go po prostu połyka w całości.
Początki są zawsze zajebiste.
<laughs> Dla mnie tak łoskotałeś, kurwa, ten, a tutaj widzę, że masz respekt przed Piotrkiem. <laughs>
Już?
To już? Nie, już ja to mam wieczny katar.
Sienny. <laughs>
Kto wygrywa?
Właśnie, tak zróbmy. Ty! No wy już połowę zjedliście! Niesamowite! <laughs> Nie spodziewałem się tego. Kurczę, równo jest szczerze. Musimy przyliczyć, chociaż dobra, Buła tutaj przyspieszył, bo za jeden za drugim. <laughs> Piotrek musi przełknąć. Tu widać, że jest problem. Wodą, wodą, wodą. <laughs> No ostro. O.
Za pazernie.
Aha. No właśnie. A mama mówiła, na spokojnie, ziemniaczki, mięsko, bez dokładki. <laughs> Tak ci mówiła.
Kurwa, no nie wiem.
No jest równo. Buła chyba delikatnie wygrywasz.
Kurwa, nie pal, bo...
No właśnie ja to robię, żeby Piotrek się, wiesz, spiął jeszcze, nie?
Ale bałem się, że będziesz jadł szybciej z dwa razy ode mnie, no.
Tak?
No bo ty zawodowo jesz, nie? I masz burgera z mojej jednej z ulubionych knajp.
No jesteś bestią.
Jadłeś go? Czy nie? Nie?
Żeberka tam jadam.
Mega, nie?
Pełny już?
Kurwa, no nie wiem.
Ty, no w sumie to nadrobił Piotrek teraz, jak tak patrzę na to.
On zagadał mnie.
No, zagadał cię. <laughs> Tutaj żeberka, tutaj burgerek.
Ty, za dużo dałem tego.
Sojowego.
No.
Aha. To ci ciężko teraz ten. Usta pieką?
Nie. Słono chuj.
Słono, no, no, no. Niesamowite. Ale to jest naprawdę ciekawe, jak się ogląda takich dwóch wielkich chłopów. <laughs>
Ile ważysz?
Później ci powiem. <laughs>
Ha,
Po trawieniu czy przed...
Trochę 30.
ha.
Tyle co ztrolowany, czy nie?
Ale nie wiem, ile on ma.
No dobra.
Tak? On taki duży też jest? Myślałem, że on trochę mniej waży.
Ciężki.
To ty jesteś wielki po prostu. No, to już te mniejsze zostały, a było jeszcze trochę większych. Tutaj już końcówa naprawdę zaczyna być speed, zaczyna być równo. A już obaj są widać podmęczeni.
Ja wody nie dostałem.
Chcesz wody? Ale nie mogę ci odkręcić tak samo jak Piotrkowi.
Masz wody.
Nie teraz, bo to jest wielki pojedynek. Przykro mi. <laughs> Tutaj są zawody, tu nie można przeszkadzać. Już są spoceni, cali czerwoni. Czerwieni, czerwoni, czerwieni, czerwoni, czerwoni.
Z wodą jest łatwiej.
<laughs> O, była na końcówie, była na końcówie. A widzimy, że Piotrek jeszcze dużo wasabi, to chyba będzie na raz tam. <laughs> Poprzełykane. <laughs> Oj, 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 oj. I czyżby? <laughs> Była zadowolony, proste, że tak. Nie da się z nim wygrać.
Nie spodziewałem się, ale chyba przegrałeś.
Powiedz, kto był trudniejszym przeciwnikiem dla ciebie? Czy ja, czy bestia? <laughs>
Ale z wodą jest łatwiej, już mam sposób.
Chłopaki, 18:30 jest próba, jak coś to tam za 6 minut jakoś byście byli na dole.
Dobra, może zdążę zjeść te 6 minut, nie?
Myślę, że <laughs> dasz radę. O, teraz jestem po stronie buły, już mogę ci docinać na luzie.
<laughs>
Ale słabiak z ciebie, nie zjadł jeszcze trzech. <laughs>
Uuu, no dobra.
Jestem kurwa Tadek niejadek.
No straszny.
<laughs> Kurwa, się nażarłem, ale kurwa, teraz bym poszedł spać, nie?
Obaj jesteście tatki, nie jadki.
Pójdziesz na panelu zaczniesz.
A dobre sushi było?
Bardzo dobre. Kupiłem tam, gdzie codziennie jadam. <laughs>
No fantastycznie.
No dobra. Bardzo miło by było. Musisz odejść trochę, bo łapiesz nas połowę.
No właśnie. <laughs>
Było rywalizować. Cieszę się, że znowu wygrałem. <laughs> Dogrywkę możemy zrobić przy twoim burgerze, nie?
No myślę, że dobrze by było. No, następnym razem pół kilo mięsa, no z kilogram waży. No.
U, tu sporo.
No.
<coughs> Sporo.
To myślę, że ze mną nawet byście mieli problem.
Ale widziałem chyba z Wrzoskiem, kurwa, się ścigaliście i też...
Wrzosek prawie się ulał.
Tak?
No.
<laughs> Ale niepozorny, ale...
Szacun, że w ogóle zjadł, nie?
No.
Bo powiem ci, kurwa, naprawdę przy końcówce już kurwa nie idzie tego przepchnąć, tak wiesz.
Ludwiczek gra na kodach, to... <laughs> To pewnie by dał radę, nie?
Panowie, było super, także
Dobra, jeszcze raz dziękuję i lecimy na próbę, nie?
dzięki.
Gratulacje.
Teraz pójdę spać.
No dzisiaj też nagraliśmy. Dzisiaj się mierzyłem z Piechowiakiem w jedzeniu. I może bym się zmierzył z Dawidem, gdybym miał tyle odwagi, bo wyzwałbym go przed walką jeszcze na pojedynek w jedzeniu, ale nie wiem, czy ma jaja, nie? <laughs>